Nie nagrywasz tego?
Siwy Minecraft. SiwyMC to serwer, w którym jest czysta rozgrywka bez zbędnych dodatków. SiwyMC to miejsce dla fanów klasycznego survivalu, żadnych ułatwień, żadnych komend, tylko ty i twoje umiejętności. SiwyMC to miłość i przyjaźń na wieki. Gdzie jesteś, Piotruś?
Ja przy wodzie. Dalej.
Ja pierdolę. Ty, dobra jest ta mapa, przydatna na pewno. Powiem, prawie bym płynął kurwa bez końca gdzieś chuj wie.
Mi się wydaje, że przez tego anty-X-raya. Bo to cały czas działa w tle.
Dobra, no póki... Póki nie laguję.
Pancernika. Słodkie cholera. Zabiłem się na No, tak, już nie. Nie, no, dobra, teraz, teraz. Ty w ogóle masz nie. Aha. Nie. Nie wczytałem.
Tutaj. Szacun wielki. Mateusz, co się stało?
Tak się gra, nie? Tak się gra po prostu.
Belem.
Dzięki. No jest noc. Ej, dobra, bo ja mam pięć wełny, to może byśmy się przespali. Na szybciutko.
Z tobą chętnie.
Fajnie, chociaż tu ktoś wełnę chociaż ma fajnie.
Tylko by każdy z serwera musiał wyjść. Dobra, możecie wbijać.
Dobra.
Maciek, gdzie ty jesteś?
Mm, ja jestem...
No co, nie?
sto pięćdziesiąt na pięćset jestem, Piotrek. Tu jest spoko miejsce, są takie górki, takie pagórki, tak fajnie tu.
No, no.
Tak nie tak daleko. Ej, dobra, to cała wyspa jest wokół oceanu, czy jak to wygląda?
Wydaje mi się, że tak, czekaj.
No ale czekaj, bo tu... S... Albo jesteśmy na krańcu tej wyspy, czy...
Nie wiem, ja nawet tabelkę mam jakąś.
Kurwa, my kółko zrobiliśmy?
A gdzie ty jesteś? Ja w ogóle przez wodę przepłynąłem.
No biegnę za tobą.
Ej, co jest to ja?
No ty kółko zrobiłeś wielkie, to jest spawn.
No nie, jak? No na pewno nie. No przecież ja prosto
Tak.
Ja myślę, mamy blok.
piję.
No ja pamiętam, jak za Matim biegłem. To jest spawn.
A tu jest gdzieś... Ej, widzę nick tego, Mateusza, no.
Myślę, że też.
O. <laughs>
Wykorzystane.
Creeper mu wybuchł na ryju. A masz
Nie wiem.
pelerynkę ładną, ty, to jest jakaś...
Nie wiem, z Twitcha.
Ja mam tą...
Tego tolda.
Ej, jedz z jedzeniem jest problem. Nie mam sprinta nawet. Piotrek, masz coś w zanadrzu u siebie?
No, no, no.
O, dziękuję.
Weźmy się, zbierzmy i idźmy gdzieś.
No tylko, że... Jakubik poszedł daleko.
<laughs>
Kurwa. A. Żartowałem, żartowałem.
Wow, wyłowiłem coś.
Dziękuję, dziękuję.
Proszę. Ej, rzeczywiście, mogę sobie wędkę zrobić.
O, kurczaki tam widzę.
Masz.
O, dziękuję bardzo.
Ja tam widzę kurczaki.
Tak, Piotrek, na tej wyspie się osiedlamy, nie, nie, nie idziemy nigdzie dalej.
No. No, no, no.
Chyba że wioski, wioski szukamy gdzieś, może tutaj jest.
To chodź.
A tu, ej, zob zobacz tu. Jak będziemy mieli jedzonko, to zobacz. Się można tutaj do tego cave'a wybrać.
Fajnie by było.
Co to jest w ogóle?
Dobra, nie wiem gdzie jestem, znowu się zgubiłem. Endermana widzę.
Zgubisz się, bo to tam nie ma gdzie biec. To jest wyspa.
A ty masz jakiś ląd u siebie?
Nie, dalej jestem na tej początkowej wyspie aktualnie.
Aha, dobra. E, dookoła ją przebiegłem, stary, jest sama woda. I się zastanawiam, czy jakbyśmy na przykład, bo jak są teraz cztery osoby na wyspie.
Takie królestwo tu zbudować.
No właśnie, ale jak są cztery osoby na wyspie, to nie wiem, czy byśmy nie mogli jakiegoś nowego lądu poszukać, bo to, to jest kicha, kurwa, co tutaj jest. Stary, trzy drzewa na krzyż się zrespiły. Czy to się nie, jakby, to się zaktualizuje do tego naszego świata, co, który mamy teraz? Czy nie? O kurwa.
To się co, nie wiem, godzinę może robi.
Kurwa mać, no! Całą edycję chciałem bez śmierci, co i gówno.
Ej, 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 ej.
Co jest?
Jest biom sawanna. To nie jest dalsza część?
No ta.
A
Nie wiem, ja tam...
Jezu.
nie, to jest kurwa woda już, ja pierdolę. No i noc jest, i dupa. A byliście przy tym portalu?
W jakim portalu?
To jest portal u nas.
Ten, ten, taki... Ten, ten opuszczony?
A, nie wiem. Tam, w Minecrafcie, w portalu.
No.
Dobra, to czekaj. Podasz mi kordy, Piotrek, to do ciebie tam pobiegnę.
Mm, dwieście czterdzieści na czterysta.
Dobra.
Okej, spadamy stąd, Piotrek. Ty chuju! Ja nie mam jedzenia, żeby się uleczyć.
<laughs>
Jak przyjdziecie, to wam dam.
Dobra, git.
To jest fuj dużo.
Ej, patrz, ty shipwreck jest.
To jest?
Shipwreck, że ten statek. Ten, ten, ten.
Leć tam, ja czekam.
Dobra. Marchewki mamy do posadzenia, elegancko. Czekaj. Wezmę sobie.
Jezu, on ma marchewki.
Ej, dobra. Jedna skrzynka to była. O, kolejny ten shipwreck. Lecę do niego. O! Cztery żelaza były w pierwszej skrzynce. Ej, mam tą.
O, ten skinek jest fajny.
Mogę podłożyć mój
Piotrek. E, mam... E, jak to się nazywa? Mapę tego skarbu zaginionego.
O, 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 o.
Nie wiem, czy w dobrą... Czekaj, ty wiesz, jaką stronę płynąć w ogóle?
Nie, ty kieruj.
Dobra, dawaj. Dobra, tu już, tu już się przebiegniemy. Wyłaź.
A, a to jest już ta wyspa Matiego?
Tak, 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 na pewno.
Czekaj, ja sobie jedzenie zbiorę i wełnę.
Czekaj, bo się tu przyjemność tamto.
Ja też, no. Ej, ja mam te nożyce zrobię, dobra? Nie zabijaj. W sensie potem ich zabijesz, ja ich najpierw os- ostrzygę.
Dobra. O, świnki trzeba zabić.
Git. Aha, dobra, to nie jest.
Jedzonko.
O! Witam. Ej, no tu jest ładny teren, płaski, elegancko.
Super. Jezu.
Dobra, to co? Kopiemy coś? No w sumie jedzonko by się przydało najpierw coś tu ten.
Przydałoby się.
Ja mam trochę właśnie lipkę z tym jedze jedzonkiem, nie? No ale no co tu zrobić?
A ja mam cały czas, no kurwa, czemu ty mnie nie pytasz?
No to czemu nic nie mówisz?
Chodź. To, to, to do skrzyni ci włożę, patrz.
Oj, dziękuję, ale...
Ja na był.
Ale nie wszystko się podzielmy.
Dobrze, to, to, to weź, daj wszystko i kliknij prawym.
Dobra.
No czemu ty tak rozkładasz, ty chuju?
<laughs>
Ja mam szukać tego? Dobrze, dziękuję. Dziadu.
Chodźmy spać. A nie, bo on <laughs> tam śpi na dole. Zgadzam się.
Nie. O, kurwa, już gryfuję mapę. Piotrek, nie dawaj mi bana, pro... Kurwa. Sprawię ci wybuch. Noż!
No Maciej!
A tu nic nie ma w tych kodach.
Jak nic nie ma? No pięćset pięćdziesiąt na osiemset.
Widzę go, biegnę.
A.
Widzisz go? Ja go nie... Jak ty go widzisz?
Creeper cię goni. No mam kurwa minimapę.
Aha, ja muszę też sobie tego moba, moda po, pobrać. Dobra, chłopaki. Robimy tripa chyba, co? Do jaskini.
Jo, wszyscy stąd?
Nie wiem, czy jak Janosik chce, to niech leci.
A co?
Idziemy do jaskini.
Do kopalni.
Nie, do kopalni nie chcę.
O, żelazo. No, mówiłem, że coś będzie.
Pomyliłem, ale wy macie tutaj coś takiego, że są nagrobki, jak się zginie, czy się mi pomyliło?
O!
Nie?
Mam tu, mam tu coś, mam tu coś. Dobra, to kto pierwszy znajdzie diamenty, dostaje złotówkę blika. Od, Pio- od Piotrka oczywiście.
Jego dzisiejsze ciało. Ja nie zejdę pod ziemię, póki sobie nie znajdę jeszcze cholera wie czego.
No myślę, że tu kobiety się nie znajdzie.
Nie, nie o to chodziło. O, widzę kogoś. Janosik. Siema. Że...
O, Sigma.
No.
I biegniemy dalej.
Dobra.
Gdzie wy jesteście?
Piotrek, Piotrek, musisz się wywiązać z umowy.
Jak wy w tej takiej małej kopalni diamenty znaleźliście?
A gdzie ty jesteś najpierw?
Piotrek, musisz mu dać blika.
Ej, widzę.
Nade mną, dosłownie. Ty, a ty Maciej, gdzie ty jesteś?
Jakim cudem? Ej, to jest
Ty jesteś pode mną.
Jak pod tobą?
No i jakoś.
Ale ja zapominam, że ty masz tą dynapę. Ej! Jaki... No dobra, nie, taki chujowy, ale większy. O, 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 o!
kogoś, widzę kogoś.
Co ja widzę, co ja... Kurwa.
A nie, to diament.
Mam diamenty, mam diamenty, mam diamenty.
No to już diamenty znalazłem.
Śnik, weź tam czekaj, ja przyjdę do ciebie, bo mi się nie chce samemu.
O.
A już nieważne, bo nie widzę.
O.
Nieważne. Myślałem, że masz jakiegoś żelka, coś na stanie.
Ej, yy, nie ruszaj się, Maciej.
Nie ruszam się.
Się kopię do ciebie.
Dobrze. Siedem diamentów. Tyle, Mateusz, masz.
No, jedne, jednego.
Zbudować wam domy? Mogę budować.
Ajaj.
Chcecie?
Ej, widzę kogoś. Kto jest tam na dole? Weź stań ktoś w miejscu.
Ja stoję.
O. O. Kto tam kurwa biega? Jakbyś węgiel Janosik zrzucił, to by było zajebiście.
<laughs> Janosik posłusznik.
A rzucić węgiel?
Niewolnik i tak co serwer.
No mogę dać węgiel.
Zrzuć mi tam do dziury węgiel, bo ja nie widzę tu nic.
Dobra.
Górnicy pierdoleni.
A który to? Który to ty?
Ja tam na dole jestem w tej dziurze, co ktoś właśnie nasiona zrzucał wcześniej.
O kurwa, o kurwa, zdycham.
A.
Nie, Piotrek.
Patrzę, kurwa, dziewięć diaksów i zdycham od razu, nie? Tyle mobów.
Ja właśnie nie wiem, co jest... No jak, jaki to jest poziom, że to jest tyle mobów?
Ja se przetapiam i robię zbrojkę od razu, żeby nie zdechnąć.
No chyba też.
Rzucam węgiel. Tylko w, w którą dziurę?
No kurwa.
O tu.
Na dole, tu.
Górnik szuka żony. Ej, węgla nie mam. Kurwa, cfel.
No właśnie, cały węgiel w bazie został.
Mogę tobie też przynieść.
<laughs> Ja to...
Janosik, zrzuć, zrzuć mi węgla.
<laughs>
Rzucam węgiel.
Czekaj, bo jest aktualnie na to popyt, zaraz tam zejdę do was.
Tak to jest.
<laughs> No kurwa, co ty robisz? <laughs> Ja przetapiam żelazo, ten mi wyjął i zaczął, kurwa, węgiel drzewny robić.
Na węgiel, robię nam węgiel. Masz pro...
Ej, czy to jest coś takiego, że um,
Nie mam, nie mam.
No właśnie, tu masz żelazo.
No, dobrze to wymyśliłeś. Mnożymy.
Węgiel drzewny zawsze na propsie. Weźmie i tak ten. I tak więcej się nim przepali niż zwykłym.
Kurwa, cegły byś, a nie węgiel.
Tyle samo.
Pierdolę cegły. Musiałbym glin. Swoje.
owce?
Ale ja mam węgiel.
Tak, co nie?
Szacun dla ciebie.
Kurwa, człowieku, ja tam węgiel wpierdalałem.
Weźcie z...
Dobra.
Kurwa, idą do mnie. Ile was tu- No dobra, i nie. Przypał, chłopaki.
Em... O, dobra, nie.